Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam bardzo ciekawego campervana marki Mobilvetta, model Admiral K sześć trzy. Ja nazywam się Piotr Kozłowski, jestem wydawcą portalu CampRest kropka com i dzisiaj jestem w odwiedzinach w centrum kempingowym firmy Dandis, które jest autoryzowanym przedstawicielem marki Mobilvetta.
Kamper ten jest zabudowany na Fiacie Ducato ze stusześćdziesięciokonnym silnikiem i automatyczną skrzynią biegów, a tylne zawieszenie posiada poduszki pneumatyczne, co zdecydowanie poprawia właściwości jezdne. Jest to kamper z czterema miejscami do jazdy, ale jak chodzi o spanie, to wygodnie wyśpią się tutaj tylko dwie osoby. Jego długość to sześćset trzydzieści centymetrów, a dopuszczalna masa całkowita to trzy i pół tony. To, co wyróżnia kampery Mobilvetta od innych producentów, to przede wszystkim bardzo oryginalny design, który najczęściej można spotkać w luksusowych jachtach. Wszystkie fronty meblowe są wykonane w połysku z imitacją drewna mahoniowego, a fotele są obszyte wysokiej jakości skajem w odcieniach biało-szarych. Panoramiczne okno dachowe wpuszcza sporo światła do wnętrza kampera, a wielofunkcyjna kierownica obszyta skórą bardzo fajnie się sprawdza podczas prowadzenia.
W części jadalnej mamy rozkładany stolik i pojemną szafkę nad głowami. Pod ręką znajdziemy też różne gniazda do ładowania na przykład telefonu.
Super rozwiązana jest kuchnia, w której znajdziemy przesuwny blat, pod którym schowany jest zlew. A pod tym blatem schowana jest bardzo pojemna szafka cargo i kilka szuflad.
W kuchni nie może też zabraknąć dwupalnikowej kuchenki gazowej.
Łazienka to jedno pomieszczenie, w którym znajdziemy umywalkę i toaletę kasetową. A po przesunięciu ściany z umywalką uzyskamy osobny prysznic. Dwuosobowe łóżko zlokalizowane jest z tyłu pojazdu. Łóżka można podnieść, aby uzyskać większą przestrzeń bagażową, na przykład do przewozu rowerów. W bagażniku zastosowano podwójną podłogę, która pozwala na lepsze zagospodarowanie przestrzeni, a pod materacami znajdziemy dodatkowe kufry na rzeczy. Za ogrzewanie odpowiada piec Truma Diesel, zasilana olejem napędowym, a kamper jest pojazdem całorocznym, także bez problemu możemy w nim mieszkać w okresach zimowym i korzystać z wszystkich udogodnień zamontowanych na pokładzie. Pod materacami zastosowano też sprężyny Froli, które poprawiają komfort spania. Kampery Mobilvetta możecie zakupić u autoryzowanego przedstawiciela tej marki w Polsce, czyli w centrum kempingowym Dandis z Dzierżoniowa.